Pijaku ty.
Jeszcze.
Czekaj, ja mu nałożę ten, niech się sam trzyma. Jest tam ten zielony? Jest. Patrz, Franek, co tutaj ci wykombinuję. Mam nadzieję, że tam nie będzie wyciekać to.
I co, będzie pite? Czy bawione?
Rozlewane. Wylewa ci się.
To nie niekapek. O. Mama, pomóż.
Ale niekapek.
Żebym sobie nacelował do buzi, to już będzie... O. No, do góry jeszcze. Do góry. <laughs> No. Tak powietrze tylko idzie. No. Jak ty to się napijesz, dziecko? Tak. No i trzymaj sobie.
<laughs> Tak, uważaj. <laughs>
<laughs> Wygoda.
Ty gryźć chcesz to, nie? Zęby bolą. Chcesz? Nie.
Nie. A.